Przyjęcie nie było może na najwyższym poziomie, co nie ułatwiało nam gry. Nie ułatwiało nam też gry środkiem, co też myślę, że jest naszą jedną z najlepszych broni. I no, tak się to wszystko potoczyło. Byliśmy zbyt dużej szkody zagrywką, stąd rozgrywająca z Bielska mogła swobodnie rozgrywać piłkę na pojedynczy blok, czy to czasem nawet bez bloku, więc dlatego ciężko się blokowało. Jednak ta współpraca zagrywki z blokiem jest bardzo ważna i musimy popracować nad tym elementem zagrywki, żeby w przyszłym meczu już takiej sytuacji nie było. Będzie trzeba popracować nad każdym elementem i mocno się zaangażować w pracę na treningach, żeby później przełożyć tą dobrą robotę na mecz. Będziemy musiały bardzo uważać, bo Jarosław sprawił niespodziankę w zeszłym roku. Jest tam ciężki teren. Będziemy grać też innymi piłkami, ale nie możemy na to zwracać uwagi, po prostu jedziemy tam wygrać.